Gra.
Posłuchajcie o mojej rodzince.
Świat według Ludwiczka. Udział biorą January Brunow, Wojciech Paszkowski, Ewa Markowska, Jarosław Boberek, Iwona Rulewicz i inni.
It's life with likable, lovable, completely huggable. It's life with Louie.
Zrób to albo nie.
Bywa, że nigdy nie dowiadujemy się, jakimi talentami zostaliśmy obdarowani. Czasami dowiadujemy się o tym przypadkiem.
Czy widzieliście nowego niuchacza? Jest świetny.
Niuchacz jest najlepszy!
Tak! Jest super!
Tak. Ciekawe, dlaczego nasza policja nie zatrudnia psów jako detektywów.
Już nawet nie czytam innych komiksów, bo po co? Niuchacz potrafi wszystko.
Tak, ładnie.
Niuchacz jest najlepszy.
Tak, Batman ma Robina, Holmes Watsona, Niuchacz radzi sobie sam.
Jestem pewny, że w tym wyścigu z Supermanem na pewno wygrałby Niuchacz.
Ach, Toddler, Superman umie latać. Wziąłeś to pod uwagę?
Ludi, nigdy nie pudłujesz. Super! Jak to robisz?
Obręcz jest większa od piłki, więc w czym tu problem? To jak wrzucanie pączka do buzi. Widzisz? Nic trudnego.
Biorę Jensena.
Może zejdę sobie trochę na bok, żeby nikt mnie przypadkiem za wcześnie nie wybrał, bo zmieniłyby się losy świata.
Biorę Grunewalda.
Tak, teraz jest suspens, nie?
Król Sobieski miał dwa pieski, no i kotki trzy. Biorę Melvina, bo Ludi psuje gry. <laughs>
Chodź, Ludi.
Tutaj! Jestem wolny!
To był fart!
Anderson? Nie wierzę własnym oczom.
Ale super, Ludi!
Tak, umiem wrzucić piłkę w siatkę, jestem genialny.
Ludi, do ciebie!
Biorę Ludiego.
Mnie? Hop!
Anderson!
Mam iść na ławkę, tak?
Nie, nieźle sobie radzisz.
Mam to chyba wrodzone.
Mógłbym to wrodzone dołączyć do szkolnej drużyny. Chciałbyś?
Nie, koszykówka to nie dla mnie.
Co? Powiedziałeś, że to u ciebie wrodzone.
Mam wrodzoną niechęć do sportu.
Musisz do nas przyjść.
No tak. A czy nie musicie trenować codziennie do piątej?
Owszem.
Pomyślę. Zostawanie w szkole dłużej, bieganie, dyszenie i pocenie się, albo jedzenie ciastek i spanie przed telewizorem. A, no cóż, jeszcze pomyślę.
Proszę cię, Ludi, zgódź się.
Zapisz się, Ludi, nim skończy się twoja passa.
No nie wiem.
Wzruszyłem się. Wszyscy byli naprawdę szczerzy.
Dalej, Ludini, graj z nami! <laughs>
Eee, dobra, wchodzę w to.
Chłopak ma talent. To pewnie po rodzinie ze strony matki. Dobra, koniec rozgrzewki, czas na mecz. Drużyna z prawej będzie grać w koszulkach, drużyna z lewej bez.
E, trenerze, wiem, że mam tylko osiem lat, ale...
Eee, Ginny, przepraszam. Uwaga, na odwrót!
A, chodzi o to, mam uczulenie na światło, wrażliwą skórę.
Chyba żartujesz.
Nie.
Uwaga, na odwrót! Wy ściągacie!
Trenerze!
No tak, Jenny, zamień się z Grunewaldem.
Jestem zmęczony. Mogę iść pod prysznic?
A zjeżdżaj gdzie chcesz!
No dobra, panie Anderson. Teraz głęboki wdech. Mm.
Co? Mm.
Uuu. Mm.
Co ze mną, doktorze?
Zapewne w porządku.
Zapewne?
Panie Anderson, jest pan, jak to się u nas zwykle mówi, hmm, nie w formie. <laughs>
Wolne żarty. Wyglądam na brak formy?
Powiedzmy, że potrzebuje pan programu treningowego.
O czym pan mówi? W wojsku natrenowałem się za całe życie.
To było już dość dawno.
Prawdę mówiąc, w Ardenach jedną ręką pchałem Pattona w dżipie przez wzgórze, żeby poprowadził atak na nieprzyjaciela.
<laughs>
Dopadliśmy ich podczas posiłku. <laughs>
Widzi pan, całe życie walczy pan w tej bitwie. Stanowczo zbyt dużo czasu zajmują panu posiłki.
To nie moja wina.
<laughs>
Żona gotuje, ja jem.
Niech jej pan powie, że musi się pan zdrowiej odżywiać.
Wspaniale. Spojrzę na to optymistycznie. To może oznaczać koniec z jej pulpetami. Ech, to może być niezły pomysł, ale ciężkie. A kiedyś swobodnie mogłem podnieść samochód. O, kantle! Nie spadły mi na głowę, żebym płacił za nie dziewięćdziesiąt dziewięć dolców. A, będę zmuszony improwizować. Wreszcie w domu. Może coś zimnego, ha?
Ludi właśnie powiedział, że gra w szkolnej drużynie koszykarskiej.
Świetnie.
Też się cieszę. Będziemy chodzić na jego mecze.
A, nie warto.
Wiesz, mój batalion grał kiedyś z drużyną jeńców. Zgadnij, kto rzucił najwięcej punktów dla drużyny wuja Sama.
Pewnie ty, co tato?
Zgadłeś, chłopie. Wiesz, Ludi, nie potrzebujecie trenera.
Nie, mamy trenera Rockwella.
Rockwell! A co on umie?
To trener Andy.
No dobra. Ej, a może asystenta stratega?
Nie widzisz mnie przy tablicy kreślącego schematy?
Mm, tato, pamiętasz, co się stało, kiedy poprowadziłeś naszą drużynę baseballową?
Tak, zdobyłem wtedy mistrzostwo. No, mama nam pomogła.
Nie przychodźcie na mecze. Nie gramy dobrze. Ciągle siedzę na ławce i nasze stroje są ohydne.
Co ty mówisz, Ludi?
Przyjdziemy, jesteś moim synem. Na pewno spłynęło na ciebie trochę czaru Andersona. Trochę rozcieńczonego.
O, o,
Dzień dobry. Mój syn jest w drużynie koszykarskiej. Przyszliśmy odebrać jego strój.
O, y, mały, średni, duży. O, jest bardzo duży. Więc y, jaki chcesz numer?
A czy trzynastka jest jeszcze wolna?
O, szczęśliwa trzynastka, tak. Z jakiejś przyczyny nikt jeszcze nie wziął tego numeru.
Świetnie, zobaczmy. Taki podkoszulek już mam. Liczyłem na coś porządniejszego, z rękawkami albo czymś takim.
Jestem pewna, że będziesz świetnie wyglądał w tym stroju, Ludi.
Mm.
Bierzemy. Ludi, muszę coś załatwić. Przejedziesz się ze mną?
Chyba nie chcesz kupić kamery, żeby sfilmować mecz. Gdzie jesteśmy? Sklep ze zbożem?
Pani Stillman chwaliła to miejsce. Chcę tylko rzucić okiem.
Jasne, tylko niczego nie kupujmy.
I pomyśleć, że za zwykły sprzęt treningowy każą sobie płacić jak za woły. Nie wiedzieli, że mają do czynienia z samym Andym Andersonem. To się nada. Teraz ciężarki. A, placki z owocami babci Helgi. Trzyletnie. W sam raz. A, może rzeczywiście potrzebuję trochę treningu. A, au, świetnie. Czuję ból. A, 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 wystarczy. O,
Co tam robisz, kochanie?
tworzę arcydzieło.
Hej, Da Vinci, lepiej, żebyś nie był zbyt głodny.
A. O czym ty mówisz? Czuję taki głód, że mógłbym zjeść główka kapusty. Ora, co to kurczę jest?
Doszłam do wniosku, że nasza rodzina musi się zdrowiej odżywiać.
Od kiedy jedzenie trawy i chwastów jest zdrowe?
Jeśli zjecie wszystko, mam dla was pyszny deserek.
Żartujesz.
Suszone brzoskwinie, marynowane w mleku sojowym i posypane tofu.
Uuu, obiecujące.
To było całkiem nieźle, Tico.
Dobrze, Toddler, rzucaj!
Trochę się zmoczył.
Spokój już, dzielimy się na koszulki i bez.
Ha?
Koszulki stają tu.
Ua, udało się.
Coś tu nie gra. Będziecie się musieli zamienić. Ludy, stawaj tam!
A czy Tico nie może grać bez koszulki? Jest chudszy.
A niech mnie, co za gruby wieloryb! <laughs>
A jakie delicje mamy na wieczór?
Gotowane brukselki, marchewka i kawał kalafiora.
To szaleństwo!
Na co się znowu skarżysz? To twoja wina.
Ej, a dlaczego akurat moja?
Mam twoją budowę ciała.
Nie przesadzasz, synu?
Ludi, jesteś zbudowany tak, jak chciała natura.
Spokój wszyscy. Chodź, Ludi, rozprostujmy nogi i wyjdźmy z tej <laughs> kolacji.
Przygotuję deser.
Świetnie, a co to będzie?
Jogurt z brzoskwinią.
A.
Zaczynasz warczeć, co? Synu, genetyka Andersonów to po prostu najprawdziwszy cud natury. Chociaż na zewnątrz możemy się komuś tam wydawać mięczakami, to tam wewnątrz jest naprawdę wspaniały, twardy rdzeń. Cały sekret polega tylko na tym jednym, by ten Boży dar odżywiać i rozwijać. Wiem, czego ci trzeba.
Dwunastu pączków?
Nie, babcinych placków.
Ja mam to zjeść? Jest twardy jak kość.
Nie jedz tego, bo się otrujesz. Podnoś to. Trzy serie po osiem. Zaraz zaczynamy.
No dobrze. A co to takiego?
To zestaw treningowy Andersona. Błyskawicznie uformujesz ciało. Masz tu ciężary. Masz ławkę. Na tym ćwiczysz bicepsy i tricepsy. Zauważyłem, że obaj zbyt lubimy otwierać lodówkę, więc dobrze, żebyśmy z tego mieli pożytek. Dalej, Ludi, poćwicz klatę.
Deserek!
Może zacznę od czegoś lżejszego, jak jogurt z brzoskwinką.
Waga lekka.
Mama i tata mieli prosty sposób na moją formę. Dyscyplina. Ale ja tak nie potrafiłem. Nie było mowy, żebym publicznie pokazał się w tej koszulce. Mogłem zrobić tylko jedno. Bardzo się starać, by źle grać.
Dobra, podaj Ludwiczkowi!
E? E?
Anderson, co z tobą?
Ja sam nie wiem. Idę już na ławkę?
O czym ty gadasz? Masz najlepszą statystykę trafień w naszej drużynie. Dalej!
Masz, Ludi, rzucaj.
A. A.
I w tym problem, to nie twój styl. Rzucaj tak jak dawniej, tak jakby w twoim ciele nie było ani odrobiny sportowca.
O, postaram się trafić.
Co się z nim dzieje?
Chyba stracił swój dar.
Y, on nigdy nie miał żadnego daru.
W piątek gramy pierwszy mecz i potrzebujemy go.
Bardzo dobrze, trzymaj się. W porządku, rób to po swojemu.
Wystarczy! Co się z tobą dzieje?
Te stroje przynoszą pecha. Muszę mieć rękawki.
Co? Jakie rękawki?
No właśnie.
Co właśnie?
Chodźcie, mam pomysł.
Denerwujesz się przed meczem?
Dobrze to określiłeś.
Jestem podekscytowana tym, co będzie po meczu. Tata zabiera nas nad jezioro i założę swoje nowe bikini.
Pokażesz swoje sadełko?
O czym ty wygadujesz?
O twoim brzuszku. Wiesz, o tym grejpfrucie na twoim żołądku.
Nie trzymaj piłki tak blisko, bo się przebije na tych twoich sterczących żebrach.
Z czego się śmiejesz, mały? Przestań chodzić na kolanach, wyprostuj nogi.
Przestańcie. To za proste.
Chodź, Ludi.
Nie uważasz, że trochę przesadziłeś z tym grejpfrutem?
E, zapomnisz o tym.
Dzięki swojemu poświęceniu tego dnia przyjaciele wiele mnie nauczyli. Zgodziłem się zostać w drużynie.
Aha, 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 aha.
Przepraszam pana, przechodziłem sobie tędy i zauważyłem tę przepiękną maszynę. Co to jest?
To jedyny w swoim rodzaju zestaw do ćwiczeń Andersona. Najlepszy trening, jaki widziałem, odkąd wyszedłem z wojska. <laughs> Stąd sylwetka Adonisa.
Tak, widzę, że jest pan w dobrej formie.
Święta racja.
Zapewne nie będzie pan się chciał z tym rozstać.
A nie, chyba raczej nie. Włożyłem w to całe serce i całą duszę. To mój najlepszy przyjaciel.
Eee, daję dwadzieścia pięć dolarów.
Wiesz pan. Do widzenia! <laughs> Frajer. Oto odjechał dumny właściciel zestawu treningowego.
Kupił go?
Za dwadzieścia pięć zielonych. Zbudowanie kosztowało tylko dwanaście. <laughs>
Trochę szkoda. Miałem nadzieję, że poćwiczę po kolacji.
Popatrz no. Mama wróciła. Pewnie znów nakupowała jakichś orzechów i jagódek.
Ciekawe, czy to będzie jadalne.
Brokuły na parze z kremem groszkowym.
Dość tego! Chcę zjeść porządny kawał steku ze smażonymi pieczarkami.
Mamo, zjem to.
To świetnie, Ludi. Smacznego.
Stwierdziłem, że muszę uważać, co jem. Czeka mnie trudny mecz.
No tak, musisz mieć siłę.
Właściwie to wygląda całkiem smacznie. Trzymamy kciuki!
O, Ludi, tu jesteśmy.
Ludi, to twoi starzy?
Tak, twoi są.
E, nie, nie dali rady. Łap.
Wiesz, zajmij się tym. Ja wezmę grubasa.
Ej, uważaj, koleś.
W porządku, spokój, gramy mecz.
Dzięki.
Nie daj im szans. Zabawmy się.
Ludi!
Co?
Dobrze, Ludi!
Uważaj na obronę!
Hop!
Hej! Szybkie wejście! Przed szybkością nie ma obrony!
A, A ja?
Ludi!
Musimy podwójnie kryć trzynastkę.
Uważajcie!
Niezłe podanie!
Będą próbowali was złapać w pułapkę! Nie dajcie się! Kryjcie strefą! Uważajcie! Teraz!
Dobry pomysł.
Przejęcie i kontra!
Ulokować trenera na trybunach, żeby miał lepszy widok na przebieg gry.
Przejęcie i kontra! Szybciej! Nie dajcie się wykiwać!
To nie trener, to jakaś plaga!
Jestem wolny!
Kryjcie numer trzynaście!
Tico!
Ech, dobre podanie, Ludi.
Ładny rzut.
Podaj ty świnio!
Rzucaj! Rzucaj! Rzucaj!
Łatwo wam powiedzieć.
Jesteś wolny, Ludi! Rzucaj!
Potrzebna pomoc.
Ludi!
No, Ludi, dołem podaj!
Ha, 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 ha. Co za chłopak! Au!
Tutaj! A.
Rzucaj, Ludi! No rzucaj! Ludi, rzucaj!
Hej, to ja jestem trenerem!
Rzucaj!
Rzucaj, Ludi, rzucaj!
A, hop!
Szafa gra! Szafa gra! Szafa gra! Szafa gra! Szafa gra!
Ludi, świetna gra!
Wcale dużo nie zrobiłem. Zdobyłem osiem punktów. Tico zdobył dwadzieścia.
Nie zrobiłbym tego bez twoich podań.
Nie zawsze chodzi o to, kto zdobył najwięcej punktów. Nie zapominajcie o trenerze.
Ma pan zupełną rację.
Moje gratulacje. Byliście wszyscy wspaniali.
Wiedziałem, że będziesz świetny.
Cieszę się, że pan przyszedł, panie Anderson. Naprawdę pomógł pan.
Tak pan sądzi?
Tak, myślę, że pana wrzaski rozbiły plany naszych przeciwników.
O! Nauczyłeś się czegoś dzięki temu doświadczeniu, synu?
Chodzi ci o to, że każdy jest inny i niepowtarzalny i że powinniśmy pogodzić się z tym, kim jesteśmy i być z siebie dumni.
Nie! Chodziło mi o to, czy poznałeś czystą przyjemność, jaką daje człowiekowi uderzanie na nieprzyjaciół. Dawkę adrenaliny, którą dostajesz poniżając, dręcząc i zamieniając ich w wijącą się górę wypompowanych osobowości.
Wyjąłeś mi to z ust, tato.
<laughs>
Ludi, może poszlibyśmy na pączki?
Świetny pomysł, Ora. Słuchajcie wszyscy, idziemy na pączki! Trener Rockwell stawia.
Przetnę się!
Wspaniała nagroda za dobrą robotę. Dowiedziałem się wtedy kilku rzeczy. Że człowiek nie może jeść samych pączków i że warzywa na parze mogą być bardzo smaczne i zdrowe.
Zastanawiacie się pewnie państwo, jak on doszedł do takiej superatletycznej budowy ciała. Oto nasz zestaw. To naprawdę wyjątkowa okazja i promocyjna
Hej, przecież to mój pomysł.
O co chodzi?
cena. Kosztuje tylko sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów.
Co to za bałwan? <laughs> Ja przecież nikt tego nie kupi.
Sunset Drive jedenaście sześćdziesiąt osiem?
Nie, to Jensenowie, sąsiedzi.
O, przepraszam.
Ej, co jest? Kurczę.
Spójrz na to z drugiej strony. Zarobiłeś trzynaście dolarów.
No tak, znowu nabity w butelkę.
Wersja polska, Studio Eurocom. Dialogi i reżyseria Ewa Markowska. Dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska.
Jeszcze! Świetnie! <laughs> Moja krew!
Szafa gra.